Śmieszne są te czołgi. Taki mały grzydyl.
No to pobrykajmy w Plutonie z Krejnarem po lotnisku.
Że niby planujesz nagrywać na żywo?
No już puszczone.
Mm. Dzień dobry, ja jestem Krejnar i też mam trzynaście lat.
Wiesz, chyba nam nikt nie uwierzy w te trzynaście lat po tembrze głosu.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
No tam to jeszcze ten. No cholera, jak to się nazywa? Hmm. Mutacja. O, brakowało mi słowa.
No to nie możemy działami grać teraz.
Gąsienica zerwana, stoimy!
O, masz, ale się załatwiłem.
Braciak.
Dlaczego?
No, no bo jak będziesz rzucać epitetami, to nie będziesz mógł potem na YouTube'a rzucić.
Zawieszenie naprawione. Gąsienica naprawiona! Jazda!
A, się, to siedem
Przez ciebie, przez ciebie mi się gąska zepsuła.
Tak przeze mnie. Dobra, gdzie są przeciwnicy? To, to mnie zastanawia. O.
Tutaj. O, znalazłem jednego przeciwnika.
No, ja też znalazłem niestety nie w miejscu, które bym chciał.
To musiał poczuć.
Ja też. Bo niego najpierw go nie było widać, a się wyryłem na niego.
A, dostałem od Mardera. Ty, nawet nie wiedziałem, że to od Mardera jest na jeden strzał.
Co, co, co? Jeszcze raz?
Nawet nie wiedziałem, że to od Mardera jest na jeden strzał. Trochę się za daleko zapędziłem tym maluchem.
Normalnie kamperiada, lekkie czołgi na siebie kamp kampią. Normalnie szok.
To musiało boleć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No, jeszcze mnie ściągnął? No jedź tą walentynką, Boże kochany. <clears throat>
Ty, a czy Walentynka to przypadkiem nie jest jeden z tych takich ciężko opancerzonych?
No to jest jakaś lekka, to niekoniecznie. O, ale se chciał znaleźć w okienko, przez drzwi mnie chciał pufnąć. Majza.
To musiał poczuć.
Śmieszny jest ten Kenny, tylko ci daje przeładować.
A ty już żeś zdednął?
No. Mówiłem ci, że się ten... Dowiedziałem z własnego doświadczenia, że Marder rozbija to coś na jeden strzał.
Aha.
Nauczyłem się na własnej skórze.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Jajks! Normalnie pod pepanckę chciałem wyleźć.
Już ze dwa razy wylazłeś, tak się zastanawiałem, co ty tworzysz. <laughs> Pazerność cię wzięła.
No jakoś tak zapomniałem o nim.
Nawet, nawet dwie pepancki, bo tam jeszcze da, dalej na lewo su.
No.
Że su to cię ewentualnie może nie widzieć.
Tak, tak, ja tu jajksnąłem, jajksnąłem na tego Su, bo y, ogólnie rzecz biorąc y, tego tam Hetzer chyba jeszcze stoi.
Mm, S A U czterdzieści jakiś, podejrzewam, że Francuz.
Tak, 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 to właśnie o tym, o tym mówię. Ale tam jest jeszcze Hetzer się teraz pojawił, nie wiem czy widzisz, zjechał na dół.
A no, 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 no.
No ja już na ogrysku. Już wszyscy się na biedaka rzucili.
Dawać Hetzera, jeść Hetzera.
Tia. I to by było na tyle.
Hihi.
Zobaczmy to niesamowite osiągnięcie. <clears throat> Ale damage, pięćdziesiąt sześć punktów. Ła! Normalnie coś strasznego. <laughs> Dobre, dobre.